Witam Cię serdecznie, z tej strony Ewelina Dulęba. Dzisiaj opowiem Ci o tym, jak interpretować przepisy prawa podatkowego, dokładnie przepisy ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych, a konkretnie skupimy się na tym, czy dany wydatek może stanowić koszt uzyskania przychodu. Takich wydatków w działalności gospodarczej nietypowych możemy mnożyć, naprawdę może być nieskończona ilość, w zależności od działalności przedsiębiorcy, od pomysłu przedsiębiorcy, od tak naprawdę też potrzeb, jakie generuje właśnie prowadzona działalność gospodarcza. Natomiast bardzo często ja w swoim zawodzie spotykam się z pytaniem, czy wydatki na garnitur, na koszulę, a co za tym idzie wydatki na pranie takiej odzieży mogę zaliczyć do prowadzonej działalności gospodarczej. I tak naprawdę ta odpowiedź nie jest jednoznaczna nigdy. Zawsze musimy dokonać dokładnej analizy. Oprócz tego, że w podstawowej tej wersji e, tak naprawdę musimy zidentyfikować to, czy dany wydatek stanowi koszt uzyskania przychodu, czyli przejść przez te trzy punkty tak naprawdę najważniejsze, czy kwalifikuje nam się dokładnie pod te przepisy ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych. Za chwilkę Wam przypomnę, a dla osób nowych powiem dokładnie, na co trzeba zwrócić uwagę, to jeszcze musimy tak naprawdę przeprowadzić dogłębniejszą analizę w tym właśnie przypadku i dzisiaj Wam powiem, jakie tipy jeszcze tutaj są ważne przy tej kwestii, także zapraszam serdecznie. Na samym początku chciałabym Ci polecić stronę rządową sip kropka m f kropka gov kropka p l, gdzie możesz wyszukiwać różne interpretacje indywidualne. Wyszukiwarka jest bardzo prosta w obsłudze i tak naprawdę nie musisz wpisywać wszystkich pól, nie musisz wszystkich pól uzupełniać, ale na przykład wpisujesz sobie frazę, którą potrzebujesz. Jeżeli na przykład chcesz poznać odpowiedź dotyczącą wydatków na garnitur, czy możemy takie wydatki zaliczyć w koszty uzyskania przychodu, to wpisujesz sobie w frazę tutaj właśnie to, czego chcesz odszukać. Następnie, żeby jak najszybciej po prostu odnaleźć odpowiedź na nurtujące nas pytania, to od razu przechodzimy do zakładki przepisy. Tutaj mamy, klikamy na ikonkę Wybierz i szukamy ustawy, która nas aktualnie interesuje. My szukamy ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych. Klikamy Wybierz. Pojawia nam się ustawa o podatku dochodowym od osób fizycznych. Jeżeli mamy więcej tutaj informacji, konkretnie szukamy jakiejś interpretacji, to oczywiście możemy to uzupełnić. Jeżeli nie, na samym początku to po prostu klikamy frazę, w jakim przepisie i klikamy Wyszukaj, moi drodzy. I teraz kółeczko się kręci, za chwilkę pojawi nam się lista tak naprawdę interpretacji dostępnych. Ja już tutaj mam interpretację poniżej, o właśnie, i mamy interpretacje, które tutaj nam system podpowiada. Tak? Jeżeli nas jakaś interesuje, to klikamy sobie w daną interpretację i możemy się z nią zapoznać oczywiście i zobaczyć, czego dotyczy, jakie jest stanowisko wnioskodawcy i jak do tego podchodzi organ podatkowy. Czy tutaj stanowisko wnioskodawcy jest prawidłowe, czy nieprawidłowe, ale kluczowe w tym wszystkim jest to, w jaki sposób jest analizowany dany przypadek. To jest bardzo ciekawe i bardzo skuteczne w naszym zawodzie przy analizie różnych problematycznych sytuacji. Także tutaj serdecznie Wam to polecam, przećwiczyć, przepraktykować to. A teraz przejdziemy sobie płynnie do mojej prezentacji, ponieważ przedstawię Wam, chciałabym, żebyście kilka slajdów zobaczyli i przeczytali razem ze mną, żebyście się zapoznali z danym przypadkiem i odpowiedzieli mi w komentarzu na pytanie. Zapraszam. Garnitur kosztem w działalności. Tutaj przedstawiam Wam przykład naszego bohatera. Przedsiębiorca prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą w zakresie doradztwa, szkoleń. Generalnie charakter pracy przedsiębiorcy nie nakłada na niego żadnego formalnego stroju. Jeden z kontrahentów przedsiębiorcy zastrzegł w umowie współpracy między nimi, że wymaga noszenia stroju biznesowego, garnitur lub business casual, w kontaktach z kontrahentami zleceniodawcy. Na bazie tej umowy przedsiębiorca otrzymał prośbę, aby na spotkanie z kontrahentem tego zleceniodawcy ubrać się w garnitur. Ponieważ wykonywana przez niego praca nie wymaga takich formalnych ubiorów oraz ponieważ w ogóle takich ubiorów przedsiębiorca nie posiada i nie nosi, był zmuszony zakupić garnitur na to spotkanie. Zatrzymaj się chwilkę i przeanalizuj jeszcze raz tego przedsiębiorcę. Wyobraź sobie, że przychodzę do Ciebie, jestem takim przedsiębiorcą, który prowadzi właśnie działalność gospodarczą w zakresie doradztwa, szkolenia. Nie mam obowiązku noszenia żadnego formalnego stroju, no ale mój kontrahent w ramach jednej umowy, którą zawarliśmy, poprosił mnie o to, żebym taki strój, taki garnitur po prostu założyła na spotkania, w których to reprezentuję na przykład jego firmę. I mówię do Ciebie, że nie posiadam na co dzień takich ubrań, więc chciałabym to zaliczyć w koszty uzyskania przychodu. Pytanie jest takie, czy w takim przypadku wydatek na zakup tej odzieży, takiego stroju biznesowego, może taki przedsiębiorca zaliczyć w koszty działalności gospodarczej. Odpowiedz teraz koniecznie w komentarzu, czy może, czy nie może. To jest też dobry moment na to, żeby udostępnić materiał dalej i włączyć do zabawy więcej osób po to, by coraz więcej osób nauczyło się poprawnie interpretować przepisy prawa podatkowego. Otóż, moi drodzy, żeby odpowiedzieć na to pytanie, musimy przeanalizować dokładnie przypadek tego naszego przedsiębiorcy. Zwracam jeszcze raz uwagę na definicję kosztu uzyskania przychodu, yy, zgodnie z którą to kosztami uzyskania przychodów są wszystkie koszty, ale uwaga, bezpośrednio czy też pośrednio związane z uzyskiwanym przychodem, z wyjątkiem kosztów, które ustawodawca w ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych wymienił w artykule dwudziestym trzecim. Jeżeli jeszcze z jakichś powodów nie zapoznałeś, czy też nie zapoznałaś się z tym artykułem dwudziestym trzecim, to bardzo gorąco tutaj polecam, a nawet zobowiązuję do tego, żebyście tutaj odrobili to zadanie i przeczytali, zapoznali się z tym artykułem dwudziestym trzecim. Ale zobaczcie, o tych trzech kluczowych czynnikach, o którym mówię za każdym razem na naszych spotkaniach, w którym to poruszamy tematy związane z kosztami uzyskania przychodu, mówię o tym, że by dany wydatek w ogóle mógł spełniać definicję kosztu uzyskania przychodu, musi spełniać łącznie warunki. Po pierwsze, pozostawać w związku przyczynowo-skutkowym z przychodem lub też źródłem przychodu, być poniesiony w celu osiągnięcia przychodu lub zachowania albo zabezpieczenia źródła przychodu. Dwa, nie znajdować się na liście właśnie tych kosztów nie stanowiących koszty uzyskania przychodu wymienione w artykule dwudziestym trzecim ustęp pierwszym ustawy o P I T.
i również być właściwie udokumentowany. Tak więc tutaj, moi drodzy, to jest bardzo ważne i sprawdzamy pod tym kątem. Jeżeli faktycznie dany wydatek pozostaje w związku przyczynowo-skutkowym, przy czym, moi drodzy, to co jest ważne, to dany wydatek będzie stanowił koszt uzyskania przychodu, jeżeli zostanie poniesiony w celu uzyskania przychodu. W celu uzyskania przychodu, i to jest mój pierwszy tip, który mam Ci do przekazania, w celu uzyskania przychodu, a nie po prostu w związku z prowadzoną działalnością gospodarczą. Na to też niejednokrotnie bardzo często organy podatkowe kładą nacisk. Tak więc tutaj zwracam uwagę, pierwsza moja rada jest taka. Teraz proszę Cię, byś przeanalizował właśnie ten przypadek i czy nadal pozostajesz przy takim stanowisku jak wcześniej, czyli czy ten wydatek na garnitur może stanowić koszt uzyskania przychodu, czy nie. Teraz zwracam uwagę na trzy ważne rzeczy. O pierwszą, o której już powiedziałam, powiedzmy, że już zbadaliśmy ten podstawowy aspekt, w którym to wiemy, że wydatek faktycznie został prawidłowo udokumentowany, nie znajduje się on w tym katalogu w artykule dwadzieścia trzy ustęp jeden ustawy o P I T. No i teraz badamy kolejne kwestie. Po pierwsze, czy faktycznie tutaj jest on niezbędny do uzyskania przychodu, czy przyczynia się pośrednio, czy też bezpośrednio. Po drugie, musimy zbadać tutaj w tej sytuacji, moi drodzy, zwracam uwagę na przepisy B H P. Czasem jest tak, że przedsiębiorca w ramach prowadzonej działalności gospodarczej musi nosić stosowną odzież, która, co do której noszenia zobowiązują go przepisy na przykład B H P, przepisy prawa pracy. Wtedy no, taki wydatek nie jest, stanowi oczywiście koszt uzyskania przychodu, jeżeli badamy pozostałe elementy, ale tutaj już jest taka stabilność, że po prostu to nie jest na przykład odzież ochronna czy buty ochronne w jakimś zakładzie produkcyjnym. Jeżeli przedsiębiorca sobie takie buty kupuje, no to już jest inny rodzaj wydatku niż taki garnitur, prawda? Więc jeżeli przepisami prawa B H P jest zobowiązany, no to tutaj rozstrzygamy inny wariant. Tutaj, moi drodzy, nie ma przepisu B H P, przepisu z zakresu prawa pracy, który obowiązuje przedsiębiorcę do tego, przedsiębiorco, musisz w związku z wykonywaniem działalnością gospodarczą nosić garnitur czy też koszulę. Nie ma takiego przepisu, w związku z czym to już nam wypada. To jest minus dla tego przedsiębiorcy, ponieważ no, szukamy argumentu, który będzie przeważał za tym, żeby ten wydatek faktycznie zaliczyć w koszty uzyskania przychodu. Idziemy dalej, moi drodzy. W drugim punkcie będziemy badać to, czy ten wydatek ma taki charakter osobisty. No i tutaj ma, prawda? Bo na co dzień generalnie można nosić koszule, garnitury i to nie jest nic, co obowiązuje tylko w danej grupie czy w, w konkretnych zawodach, tylko każdy w społeczeństwie tak naprawdę ma prawo do tego i nosi tak naprawdę mm, takie garnitury, więc tutaj uwaga, musimy się pozbyć tutaj tego charakteru osobistego. Czyli musimy się pozbyć tego, że ten, te, tego takiego argumentu, który by przeważał za tym, że przedsiębiorco, no nie możesz zaliczyć w koszty uzyskania przychodu tego garnituru czy koszuli, bo równie dobrze możesz nosić ją poza pracą, chodzić na jakieś imprezy rodzinne i tak dalej, czy też po prostu po domu sobie to robić, prawda? Więc w ogóle nie związane z uzyskaniem przychodów działalności gospodarczej, pośrednio czy bezpośrednio.
I teraz uwaga, żeby się pozbyć tego charakteru osobistego, ten przedsiębiorca musiałby na tym garniturze, na tej koszuli, w ogóle na tym całym stroju e, służbowym, który ma zamiar kupić do właśnie e, tutaj prowadzenia tych szkoleń czy spotkań biznesowych, musiałby gdzieś nanieść w widocznym miejscu trwale, to też jest bardzo ważne, widoczne miejsce w sposób trwały, na przykład logo firmy, czyli coś, co będzie identyfikowało go z działalnością gospodarczą. I tutaj organy podatkowe mówią już jednoznacznie, że wtedy pozbywamy się tego charakteru osobistego i wtedy tak naprawdę możemy zaliczyć taki wydatek w koszty uzyskania przychodu. Niestety ten przedsiębiorca z dzisiejszego naszego warsztatu nie będzie mógł zaliczyć w koszty uzyskania przychodu tego garnituru i koszuli. Na pewno nie będzie szczęśliwy z tego powodu, ponieważ zależy mu na relacjach z kontrahentem i on ten garnitur zapewne kupi, ale dopóki nie pozbędziemy się tego ostatniego argumentu, który wykluczałby go właśnie z tego charakteru osobistego, no to niestety ten przedsiębiorca nie zaliczy do kosztów uzyskania przychodu tego właśnie garnituru. Spójrzmy teraz na przypadek drugi. Myślę, że ten przypadek już będzie dla Ciebie dużo prostszy, ale zwróć uwagę na to, jak niewielki tak naprawdę niuans może z, z, po prostu zmienić wszystko. Zobacz, przedsiębiorca jest przedstawicielem zagranicznej firmy na obszarze Europy Środkowej i Południowej. Wywiązywanie się z zadań wymaga częstych i dalekich podróży oraz dobrej prezentacji na spotkaniach biznesowych. Przedsiębiorca kupuje odzież, którą będzie nosił tylko w celach zawodowych. Podjął zatem decyzję, że koszule będą oznaczone w widocznym miejscu monogramem, a marynarka garnituru herbem. I tutaj dalej przedsiębiorca mówi, że monogramem są inicjały osoby, jego osoby, które są stałym oznaczeniem firmy. Herb identyfikuje jego osobę, literowe, słowne oznaczenie herbu jest firmą jego działalności gospodarczej, a więc herb identyfikuje także firmę. I teraz pytanie od przedsiębiorcy i pytanie również do Ciebie. Proszę zostaw w komentarzu odpowiedź poniżej. Dla mnie to też jest informacja, że takich materiałów mogę przygotować dla Ciebie więcej, jeżeli będą się cieszyły naprawdę dużym zainteresowaniem. Czy taki wydatek może stanowić koszt uzyskania przychodu u tego przedsiębiorcy? Myślę, że odpowiedź jest już bardzo prosta. Zatrzymaj proszę ten materiał, żeby móc tylko udzielić odpowiedzi w komentarzu. Oczywiście może zaliczyć w koszty uzyskania przychodu. Analiza jest taka sama jak przy poprzednim przedsiębiorcy. To właśnie, że mamy tutaj na tej odzieży monogram, herb z właśnie oznaczeniem firmy, z działalności tego przedsiębiorcy, to już wyklucza, moi drodzy, tą odzież jakby z, tych, z tego charakteru wydatków odzieży osobistej. I tutaj jest takie tylko podsumowanie, żebyście zapamiętali, monogram lub herb będą trwale zamieszczone na zakupionej odzieży. Z tego też powodu opisana odzież, koszule, marynarka, garnitur utracą charakter odzieży osobistej. Jeżeli też przedsiębiorca ten będzie ponosił wydatki związane z czyszczeniem tej odzieży, będzie oddawał do pralni, no to takie wydatki również będą stanowiły koszt uzyskania przychodu. Zobaczcie, jak niewielka różnica, natomiast jak czyni bardzo, jak może poczynić bardzo duże zmiany. Bardzo proszę, udostępnij teraz ten materiał wideo, jeżeli naprawdę był dla Ciebie przydatny. I to, o co Cię proszę, to zwracaj uwagę nie tylko na jeden punkt.
Jeżeli masz dane, daną zagwozdkę, dane zapytanie od klienta, czy sam sobie stawiasz w swojej działalności po prostu jakieś pytania, to musisz patrzeć naprawdę szeroko. Często właśnie potrzebujemy do tego specjalistów, którzy doradzą nam i tak jak tutaj w tym przypadku, w przypadku pierwszym, bo w tym drugim było to dosyć proste, natomiast w tym przypadku pierwszym dużo osób mogłoby zaliczyć do kosztów uzyskania przychodu, no i później byłby problem przy kontroli podatkowej, prawda? Wtedy trzeba by było wszystko skorygować, no i byłyby z tego tytułu nieprzyjemności, nawet może odsetki, ponieważ mógłby z tego tytułu, z tego tytułu powstać jakieś mogłoby zobowiązanie podatkowe. Tak więc tutaj zwracam na to szczególną uwagę. Zobaczcie, nie tylko wchodzi nam ustawa o podatku dochodowym od osób fizycznych, to jak definiujemy koszt, jak tak naprawdę rozumiemy to, że dany wydatek został poniesiony w celu osiągnięcia przychodu, a nie w związku z działalnością gospodarczą. Często mylone pojęcie przez przedsiębiorców, bardzo często, ale również musimy sięgnąć troszeczkę dalej, czyli wchodzimy już na przepisy B H P, przepisy prawa pracy. Tak więc tutaj, moi drodzy, myślę, że to będzie bardzo ważna rada dla Was. I teraz krótka informacja. Jeżeli chcecie mieć tę interpretację u siebie, wystarczy, że skomentujecie ten materiał wideo, po prostu materiały i już macie u siebie, wysyłam ja dla Ciebie wtedy tę interpretację. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia niebawem.